Dzień dobry, witam was trzeciego dnia naszej podróży w 5 dni najtańszymi lotami po Azji. Przedwczoraj byliśmy w Seulu, w Korei Południowej. Wczoraj byliśmy w Tokio, w Japonii. I w tym momencie mamy kolejny dzień, właśnie jesteśmy na lotnisku dalej w Tokio i za sekundę lecimy do kolejnego miejsca.
No i Paweł mnie tym miejscem zajebiście nastraszył, bo Paweł mi powiedział, że tam jest niebezpiecznie, tam walutą jest M4A4 i tak dalej. Powiedział mi takie dziwne rzeczy, że...
To ty sobie już dopowiedziałeś, ja ci tego nie powiedziałem.
To ty mi to powiedziałeś.
Jest to miejsce, które jest bezpieczne i cały czas ci to mówiłem. Ale jest to miejsce, które jak słyszysz, to myślisz o tym, o kurde, tam może być zagrożenie. Jak myślisz konflikt Chiny, Stany Zjednoczone, to o jakim kraju myślisz? To pewnie o żadnym.
A to nie wiem, a skąd ja mam wiedzieć, czym ja...
Tajwan!
Tajwan?
Tajwan, stary. Chiny ze Stanami się biły o Tajwan. Mówili, że będą miały wojnę.
Mhm.
Lecimy do Tajwanu.
Aha.
Jak coś, on spał 2 godziny, ja jeszcze nie spałem, także możemy być niewyspani i gadać głupoty. No.
Tajfun.
Tajfun.
Tajwan.
Zróbmy... Lećmy już, co? Chodźmy do naszej linii lotniczej, bo lecimy brzoskwinią, stary. Ała. To bolało.
Tajfun.
Thank you. Ale ty jesteś zaklejony.
Mhm. Wczoraj w nocy 2,5 godziny snu, dzisiaj w nocy 2 godziny snu.
A ja...
Reszta snu po samolotach, taksówkach, stary, to jest, wiesz, nie do Nie, tak się nie da funkcjonować, wiesz jak to jest niezdrowe ogólnie.
Witam w moim życiu. A ja jestem robotem, nie?
To jest, jak będziesz miał 30 lat, to ci wyjdzie ten robot. Wyjdzie ci pikawa, nadwyrężenie serca i będziesz miał, o kurczę, czy warto było szaleć tak?
Uspokój się, lecimy do Tajpeju, stary.
Do Tajpeju?
Na Tajwanu.
Do tajfunu.
Moi drodzy, ja bym chciał tylko właśnie powiedzieć, że ja mówiłem kilku moim znajomym, że lecimy do Tajwanu i każdy od razu reagował, o kurde, przecież tam jest niebezpiecznie, nie? Przecież tam Chiny, to ten, to tamto.
Ja tak nie zareagowałem, nie wiem, o co ci chodzi.
No bo ty nie... No. Tak, oprócz Maxa, tak? A Tajwan jest bardzo śliczny i bardzo bezpieczny. I w dodatku jest tani. Poczekajcie, wejdźmy do samolotu. Hello! No i wracając, chciałbym tylko jeszcze dodać, że Tajwan to jest po prostu kraj natury. Także dzisiaj, stary, oddajemy się naturze.
Są jakieś zwierzęta, które potrafią masować nogi?
Są Tajwanki, które potrafią masować nogi.
Ciekawe.
To będzie zupełnie inne doświadczenie niż dwa poprzednie kraje. No i witam w Tajwanie. W kraju, dzięki któremu między innymi jeździmy samochodami w dzisiejszych czasach. W kraju, który ma masę złota. W kraju...
W kraju, dzięki któremu istnieje bubble tea.
Tak, dokładnie tak, powiedziałem to Maxowi przed chwilą. W Tajwanie wymyślili bubble tea. Z Tajwanu są półprzewodniki stare w naszych samochodach wszystkich teraz aktualnie. 90% półprzewodników w Europie jest z Tajwanu.
Półprzewodnik... Wiem co to.
To na przykład jest pstryczek od świateł w aucie.
No mówię, mówię.
Wzywamy Ubera, jak Uber to komfort.
Pijany jak Bela. A, to...
Tak, to może lepiej nie.
Nie.
I jedziemy na centrum.
Centrum, w ogóle jest tu mega ciepło, jest zajebiście.
32 stopnie, moi drodzy.
Tutaj krótki rękaw, krótkie spodenki, fajnie oddychacie, zajebiste powietrze, niesamowity vibe tu jest, naprawdę.
Na początek pojedziemy na centrum, a potem, stary, jedziemy w dzicz.
Będziemy chodzić, będą wodospady, będzie super.
Mi już prawa noga jest za amputacji jest.
To tu naprawią półprzewodnikami. Wzywaj Ubera. Cieplutko, co?
Jak jasno! Kurczę, monitor mi się popsuł chyba. Tak, monitor, że przed komputerem, nie? Wiesz o co?
O.
Dzięki.
Burj Khalifa kojarzysz?
Kojarzę.
Jest to najwyższy budynek na świecie. A nad nami właśnie jest drugi najwyższy budynek na świecie.
No, a to jest drugie. Ci wydaje się taki wielki?
Jest potężny. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że zwykle jak są te ogromne budynki, to dookoła jest pełno drapaczy chmur. I to nie robi takiego efektu.
To prawda, a tutaj?
A on jest jedyny. Jak jechaliśmy w oddali, teraz to widzicie, a on po prostu jedyny widniał na tle jakby malutkich budyneczków.
No dobra, ale ile on może mieć pięter?
100 coś.
O cholera, no to dużo.
My wjeżdżamy na 89.
Wjeżdżamy tam?
Wjeżdżamy tam, mamy wykupiony bilet, chodźmy.
Ja najwyżej byłem chyba na jakimś 40 którymś, jak byłem na Złotej.
O.
Jak wjeżdżałem do apartamentu, to było najwyżej prawie jak byłem.
No to dzisiaj będziesz dużo wyżej.
No dwa razy.
No te piętra to tak nie działa. Piętra na złote mogą być niższe niż tutaj.
Serio?
Tak.
Wysoko jest również widzowie na tym kanale z contentem, więc jeżeli chcecie więcej takich filmów, możecie zostawić subskrypcję i obserwować.
Tak jest. Tylko mam tańszy bilet, schodami musimy wchodzić na to 90. piętro. <laughs> No chodź, no jest winda, żartuję. Ej, dobra, ta galeria robi wrażenie.
Stary, jakie tu są sklepy. Tam powiedziałeś Moncler, tam jest Cartier, tu jest stary salon AP, no, jednych z droższych zegarków na świecie, nie?
Aha.
Ja pierdzielę, masakra. To tak, najpierw do Fendi, potem Bottega Veneta, ewentualnie Balenciaga, Moncler.
YSL można wejść.
Tak, Versace Osramy, Ferragamo można też wejść. No i zajedziemy do Monako i będzie git.
No i git.
Dotarli jesteśmy. Hype Hello to jest.
Tak, to jest Taipei LOL, no.
Mhm.
Idziemy, widzowie, na Taipei LOL. Jestem mega ciekaw tej panoramy. Ja kocham patrzeć z góry na miasta, a tutaj jeszcze nie ma drapaczy chmur. Totalny kozak. Tu masz studio, możemy piosenkę nagrać.
Dobra, tu jest pokazany model windy, którą będziemy jechać.
Co o nim sądzisz?
Ja to projektowałem.
W Simsach?
Nie, ja to w Minecrafcie to był mob grinder i tutaj taka winda była, żeby wjeżdżać, żeby łatwiej expa się zbierało. Takie same robiłem.
Wierzę ci.
Dzięki. Rekord Guinnessa za najszybszą windę, stary.
O stary, to będzie zapierdzielać.
Ej, ale ładny klimat. Zobacz, stary, mamy gwiazdę na niebie. Rolls Royce winda. Ale szybko, co? Szybko. Z piątego piętra na jakieś 79.
Mać.
No. I ja się cieszę, że doświadczasz takich rzeczy pierwszy raz, nie? Ale to jest zupełnie inny feeling, jak wszystko jest niskie. Ja Film nie oddaje tego, nie?
No, to nie jest to samo.
To nie jest to samo, nie?
Jak jeździłem na złotą, to na złote jak jesteś, to jeszcze widzisz ludzi. Widzisz, jako mrówki, ale widzisz. A tutaj spójrz, nie widzisz człowieka na ulicy.
No nie, nie zobaczysz.
Nie jesteś w stanie. To jest już czarny albo biały punkt. Patrz, jakie boisko tam do koszykówki wydaje się małe. Patrz, tam masz stadion jakiejś piłki nożnej albo jakąś galerię handlową, też jaka malutka się wydaje. Jak poduszka. <laughs> Czuję się k***a w filmie, nie? O nie, to jest chory. Tutaj ta panorama budynków, jak patrzysz jeszcze pod kątem, 45 stopni, stary, bo na wprost robi wrażenie, ale patrzysz tak.
Ja się cieszę jego radością, widzowie, na tym wyjeździe. No bo wiecie, no bo ja już takie rzeczy widziałem, nie? W sensie robi to robotę, że nie ma tych dużych budynków, ale jakby no już byłem tak wysoko niejednokrotnie. Ile bodźców, co? A to dopiero trzeci dzień, stary. Jeszcze dwa. Tu masz widok 360, nie? Dookoła.
Wszędzie można się.
Tak, i z której strony jest masa gór. I jakby więcej natury, mniej miasta.
Okej, dobra. Ale miasto robi duże wrażenie.
Tak, to fakt.
Ale przejdziemy się zaraz jeszcze.
O, to jest właśnie ta strona.
Przez to zamglenie chyba nie ma takiego wow.
No tak, zamglenie jest potężne. No ale mi się podoba, ja kocham góry.
Patrz tam jaki basen na wieżowcu się wydaje malusi.
Bez kitu, no.
Tu patrzcie, jak tutaj są te domki, zobacz jak góra to otula dookoła.
Mhm. No my dzisiaj będziemy jechać gdzieś tam w góry.
Okej.
Zaraz będziemy ruszać. Chociaż najpierw pójdziemy jeszcze chyba tutaj na jedną atrakcję.
Okej.
Żeby skorzystać za dnia, żeby tam się nam ściemniło.
Patrz, jakie boiska do koszykówki kolorowe tam są. Widzisz?
Mhm. Zamówiliśmy sobie tradycyjną tajwańską bubble tea. No bo tak jak Max już wspomniał, bubble tea właśnie pochodzi z Tajwanu.
Ani trochę to nie wygląda jak polskie bubble tea. U nas to jest jakaś zabawka, a u nich to jest bubble tea chyba.
Na jakimś małym stoisku ktoś wymyślił to.
Serio?
Szczerze mówiąc, nawet nie sprawdziłem, co tu jest dokładnie. I czy to się miesza, czy nie?
Chyba tak.
Chyba się miesza. Wygląda, jakby tu było mleko, herbata i po prostu kulki są faktycznie na dole. Widzicie, takie się czarno odbijają kuleczki. Jestem ciekaw, jak to smakuje.
Pierwszy. O shit, jak ty masz takie gały?
Stary, te kulki to nie są takie kulki jak u nas, że ty ją lekko naciśniesz i ona pum! To są...
To jest pewnie tapioka tutaj.
Ej, takie delikatne jest to bubble tea. To nie jest bubble tea. Znaczy, w sensie to nie jest bubble tea, które ja znam. To jest bubble tea.
Okej.
To, co my znamy, to nie jest bubble tea. Zupełnie inny smak. Taki dobry. I ta...
Tak, to tapioka jest na 100%.
To jest tapioka?
Tapioka. Ale to może też w polskim bubble tea sobie wziąć.
Tak? Okej, to nie wiedziałem. Fajne w smaku. Takie lekko kawowe?
A pewnie tak.
No, coś takiego. Fajne, nie?
Dobra. I tapioka, no. Dobre, mega. Mógłbym takie pić coś na co dzień, nie? Serio.
No to se rób.
Aha. Myślałem, że powiesz, a to ci zrobię.
<laughs> Ogólnie jak podróżuję na filmach, to nigdy nie kupuję sobie pamiątek. I tak przed chwilą spojrzałem na te pamiątki tutaj i chyba zacznę kolekcjonować pamiątki. Takie figurki będę sobie kupował i stawiał na półkę.
Tak, to jest zajebiste.
Byłem ogólnie w tym roku w 30 kilku krajach, nie kupiłem ani jednej, no ale lepiej zacząć późno niż wcale, nie?
Ty zawsze mówisz, a nie ma sensu, chodź, co to jest?
No, ale w sumie fajnie by było mieć taką półeczkę, ten, bo nie wiadomo, że kiedykolwiek jeszcze tu wrócę, że będę miał opcję.
Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść.
Ja Idziemy na kolejną atrakcję, widzowie. Gdzie idziemy, czy nie?
Widziałem tutaj jakieś miejsce i wydaje mi się, że idziemy tutaj.
A co to było?
Nie wiem.
A nie wiesz, co to było.
Totalnie nie wiem, co to było. Jakieś zoo chyba.
Aha.
Zgadłem?
Tak.
<laughs> Są jakieś egzotyczne zwierzaki są?
No właśnie jestem ciekaw. Dlatego bez sprawdzania stwierdziłem, że kupię bilety do zoo, bo jestem ciekaw, jak wygląda zoo w Azji. Bo wiesz, bo u nas w Europie jest jakiś standard.
Okej.
Jedno jest większe, drugie jest mniejsze, ale te zwierzęta są mniej więcej podobne, jakby ten styl jest podobny. A jestem ciekaw, jak wygląda zoo w Azji. Dlatego stwierdziłem, że a pójdziemy do zoo. Tym bardziej, że stare wejście tutaj kosztowało $1 amerykańskiego.
Okay. Okej, mało, mało.
4 złote. No to w ogóle jakby, nie? Klasa.
Ale nie wiem, czy będą jakieś zwierzęta takie stare, coś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Nie wiem, czy spotkamy coś takiego.
No jestem właśnie ciekaw. Zobaczymy, przekonamy się. Jesteśmy!
Czy znajdziemy tu coś ciekawego? Zobaczymy. Ciekawy też jestem, jak jest duże.
Nie patrzyłem, nie weryfikowałem.
Okej.
Zobaczyłem $1, biorę, bo jestem ciekaw, jak w Azji wygląda.
Okej.
Już prędzej byłem ciekaw. O, mamy listę zwierząt, proszę bardzo.
Tak, to jest...
Tutaj jest słoń, tu jest życie, a tu jest aligator.
Tu jest życie. Ten jest zbyt cool, żeby odczuwać ból. Zajebiście.
Ej, pandy są, chodź! A widziałeś jakieś pandy?
Nie wiem.
Ja nie wiem, czy widziałem sobie w zoo pandy.
Też nie wiem. Ten jakiego ma garba, to by się schował.
Też bym tak zasnął na jednej nodze.
Ej, bez kitu, one tak śpią.
Tutaj ma flamingo. Mapa z obrazkami. To coś dla nas.
Pewnie tu jakiś, albo dzik, ej, to może być dzik nawet.
Stary, dla nich dzik może być fenomenem.
Bez kitu, a dla nas?
U nas norma, u nas w lasach, a tutaj fenomen.
Stary, patrz, kogut.
<laughs> Świnie i koguty normalnie mają. Co jest?
Surykatki, no to też jest w Polsce.
Dobra, no całości nie będziemy przechodzić, bo spędzimy cały dzień.
Tak.
Pójdźmy w kilka punktów.
Nie wiedziałem nigdy wielbłąda. Mamy wielbłąda.
Aha.
Mamy pandy, jeżeli chodzi o takie ciekawsze.
Nie, no tak ogólnie jest podobnie w miarę.
Tak, mega podobnie.
Dobra, chodźmy po prostu przed siebie.
Ej, on wygląda trochę jak ja.
Tak, trochę jak ty, no. Chodźmy po prostu przed siebie.
Dobra, widzę pandy, możemy wracać. Już tutaj.
Gdzie? Bez kitu. Można stary się na niej ten, no z nią zdjęcie sobie zrobić.
A ta ma zgona, <laughs> ale musiał być melanż, mordo. Żółwik, trzymaj się.
Ty, koali chyba nigdy nie widziałem.
Ja chyba też nie. Nie podoba mi się to.
W sensie?
Te warunki tutaj, zobacz.
No, stary, spójrz na te ściany.
Patrz.
Spójrz na to, gdzie on siedzi w ogóle.
Spójrz tam tę dziurę na suficie, stary.
I ma wiatrak na siebie w ogóle, widzisz to?
No.
Wieje na niego wiatrak.
Podłoga jest w ogóle, nie ma żadnej roślinności, jest tylko stare te drzewa.
No, dziwnie fest.
Nie, nie fajne. Nie fajne. Jak tak ma wyglądać całe zoo, to coś... To rozumiem, czemu wstęp kosztuje dolara i powinno to wyglądać trochę inaczej.
No stary, no ale to powinni zwiększyć cenę wstępu, żeby kurde ogarnąć to.
Utrzymywać takie rzeczy. Nie, bo to wygląda niepoważnie, tak szczerze. Jak na państwo, które ma olbrzymi budżet, to wygląda mega niepoważnie.
Nie no, ale wieje mu wiatrak, kurde, też tak dziwnie.
Nie wiem, chodźmy stąd, jakoś nie podoba mi się już.
Chodźmy, no. Tu chyba są pandy.
Stary, to jest niepoważne. Patrz, zamknęli w butle pandę.
Co?
<laughs> Co to jest, stary? Kto taką grafikę drukuje?
<laughs>
Stary, spójrz, w butli od gazu. Wycięli z butli od gazu kawałek i włożyli pandę.
Ej, to jest 3D czy nie?
Nie.
Nie, a tu wygląda z daleka jak 3D.
Ile tu trzeba mieć wzrostu? Ja jestem niski.
No stary, no mimo wszystko ludzie z Azji są niżsi. Pięknie. Uratowałeś właśnie pandę. A, to są te pandy, stary. <laughs> Stary, one nie mają roślin, tylko one mają narysowane rośliny.
To jest komedia.
Rozumiesz to? Znaczy, w sensie inaczej, może faktycznie jest tak, że im wystarczą te patyki, stary, do tego, no nie znamy się na tym. Ale z drugiej strony no właśnie też wygląda to dziwnie dla mnie.
Jakoś ciężko mi w to uwierzyć.
Stary, no przecież one mają narysowaną ziemię nawet farbą. To jest nie jest, stary, prawdziwa trawa, to jest farba, widzisz to? Te drzewa to jest malunek. I one mają tylko patyki i, stary, ławkę z przeceny, kurde.
Z Castoramy.
Z Castoramy. Co jest? I butla jest, stary.
Nie. Patrz, nawet podobno gdzieś jest Evron.
<laughs> Evron tu jest?
No, patrz.
Bez kitu.
On tu siedzi i streamuje bez przerwy. <laughs> Zamknięty w tych ścianach.
Ty, ale tamta panda faktycznie leży.
Ona ma drzemkę. Dziwnym trafem trafiliśmy, jak wszystkie zwierzęta śpią, albo one się czują tak źle w tych miejscach, że Olu się przewrócił, ty morda. One to jest post Kung Fu Pandy.
O stary, ona ma wodę, patrz. Tu jest upgrade. Ma wodospad.
<laughs> Nienarysowany.
Znaczy z tyłu ma narysowane, ale ogólnie jest też nienarysowane. O co tu chodzi?
Panda je mało pandy, stary. Nie no, to jest jakieś tragiczne. A tu co jest? Niby też panda. Nie.
Ale zobacz, tu mają nawet ładnie.
A ich tu nie ma.
<laughs> Patrz, jakie słodziaki. Co? Co to jest? Małpki małe. Nie no dobra, to jest pierwsze fajne doświadczenie w tym zoo. I tu nie jest aż tak źle.
Wiesz, że to będzie pierwsze i ostatnie?
O!
Ej, a to jest paw zwykły.
Nie, on ma znaczek na ogon, stary.
Mordzia, ale ty u fryzjera długo nie byłeś.
<laughs>
Wariacie, co ty masz za fryzurę? Na baskata byś się owalił, wszyscy tak teraz chodzą. Tu jest tukan. No i tyle z tukana, bo nie mamy jak.
Stary, ale zobacz, ten tukan też już ma dżunglę narysowaną i ma same patyki dookoła. Ogólnie.
Już nie ma nic więcej. Nie wiem, jak to działa, nie rozumiem. Oni się liżą tutaj? Może my im nie przeszkadzajmy.
No mają czerwony pokój, stary, to w sumie.
Ej, w sumie. Love Hotel.
<laughs>
Wow, ryby. Niesamowite, że nie śpią.
Powiedz mi, o co tu chodzi w tym zoo? Czemu tu jest stary ptak? Tam były jakieś małpy w czerwieni, a tu jest kuźwa żółw.
Ty, ale patrz, jak zapierdala.
To wygląda, stary, jak klatka 12-letniej Ani, która se ślimaki zbiera.
Ale patrz, jak on idzie szybko, jaka formuła.
No przecież tak chodzą żółwie, stary.
Jaki zły stary, spójrz na niego.
On wygląda jak taki żółw ninja, stary.
Tak. A i tu w ogóle na ich klatce, szałasie siedzą sobie dwa ptaki.
Aha, bez kitu. <laughs> Dziwne to zoo, strasznie dziwne. O, a co my tu mamy? Co to jest?
To jest przecież Red Bailet Pacu.
Okej. I czemu to jest, stary, w jednym miejscu z ptakiem i z żółwiem? <laughs> Nie rozumiem. Mordo, a ty co, czyścisz tą szybę w tym zoo? Płacą ci?
Rumba!
<laughs> Dziwne strasznie jest to zoo, jakby, wiecie, no my się śmiejemy, ale wydaje mi się, że w zoo to wszystko powinno być podzielone na strefy i zazwyczaj jest czysto w zoo, chociaż w sumie no w naturalnym środowisku nie jest czysto, no. Ale czy żółwie, stare, żyją z <laughs> indorami jakimiś? Nie wiem, no dziwne to jest. Siamanki orangutan tu będą.
Nie ma tu nic.
No oni będą za tą kratą, stary, chyba, nie wiem.
Ta, zajebiście ich można oglądać w takim razie, nie?
Cena jest nieadekwatna do zoo, naprawdę. Tu wstęp powinien być dopłacany. Przychodzisz, a oni, o proszę, $100. Tutaj znowu jest ładna infrastruktura, wszystko jest fajnie zagospodarowane. Aha.
I są, o są! Ale też śpią! Czemu te wszystkie zwierzęta śpią?
Witamy w Milionerach. Dlaczego te zwierzaki śpią? A. Nie dostały jedzenia. B. Są na strasznym kacu. C. Nie, dla mnie one wyglądają trochę, jakby nie żyły, nie? U nas małpy skakają po wszystkich drzewach i jest... Ale beka, małpa skacze, a tutaj małpa se leży.
Zapytaj się panią, czy jej się podoba zoo.
Nie, wiesz co, już rezygnuję. Nie chcę jej psuć marzeń, bo widzę, że jej się podoba.
<laughs> On ma otwarte oczy, stary.
Jest legitny. Tak, ma.
O kurde! Wstał!
Stary wstał.
Ale melanż był wczoraj. A tam kolejny. Stary, gdzie te wydry?
Tutaj wydry ma.
O, śpią! To by się spodziewał.
Śpiące wyderki. I ułożyły się w yin yang.
Zauważyłeś, że te wszystkie zwierzęta śpią w parach i są przytulone do siebie?
No, a ja nadal jestem sam.
Chodziło bardziej o to, że wiesz, że jakby tak są mega zbliżone do siebie.
To prawda.
Zazwyczaj te zwierzęta w zoo skaczą, wiesz, kłócą się, a one jakby...
Tu są kryzysy w związkach, oni po prostu naprawiają relacje. Teraz jest taki moment, wiesz?
Nie no, ale te wydry akurat mają tu ładnie, to trzeba przyznać.
Tak. Nic nie mają namalowane, jest spoko.
Mają nawet tam norę.
No, tu jest spoko, no ale to fajnie, że dwie małe wydry mają zajebiście, a olbrzymia panda leży w więzieniu.
<laughs> Po tym komicznym zoo dla odmiany poszliśmy zobaczyć coś naprawdę fajnego. Mianowicie wodospady, które były na wschód od Tajpeju. Nie wiem, co to za owoce, ale ludzie to nagrywają, to ja też nagrałem. Dojechaliśmy, widzowie, do wodospadów, gdzie będziemy przechodzić przez fajny, ciekawy most i oprócz tego zobaczymy ładną matkę naturę. Tak.
To nawet nie wiedziałem, po co tu przyjechaliśmy i teraz się dowiedziałem.
No, także to ten właśnie wyśliliśmy z Ubera i pierwsze, co się pojawiło, to dużo turystów i owoce. Ogólnie jest tu dużo turystów. O, doszliśmy.
A, zajebiście, to zawracamy.
To te wodospady. Ale ogólnie jest tu bardzo ładnie.
Ładnie tu jest, tak. Ale Tajwan ogólnie nie jest taki turystyczny jako kraj, więc jest strasznie dużo ludzi, ale...
Jest turystyczny dla Azjatów.
Okej.
Nie dla Europejczyków. Także ludzie z Azji bardzo często, z Japonii, z Chin, jakiegoś właśnie z Korei Południowej, bardzo często tu przyjeżdżają.
Okej.
Piechu!
Tym mostem idziemy, tak?
Tak. Nie no, trzęsie się trochę.
Trzęsie się trochę, nie? Czuć to.
Podoba mi się ta natura tutaj, ona jest taka niecodzienna. Rzadko kiedy widzisz taką egzotyczną roślinność na wysokich wzniesieniach, obok wodę, jakby to wszystko naraz, nie?
Tak. Mega fajnie to wygląda, a teraz idziemy w jeszcze jakieś dziwniejsze miejsce, stary. Jakby to było jakieś plemię? Tak to wygląda, nie? Ogólnie.
W sensie, że kiedyś tu było plemię i jakby zostały tak jakby...
Tak, o to mi chodzi.
Cholera wie, no nie, jakby nie czytałem o tym totalnie.
Spójrz na te drewno tutaj wyłożone.
Spójrz na te tam posągi bardziej.
No.
No, ładnie tu. To są konie, stary.
Siadaj.
To chyba dla dzieci.
No co ty?
Albo dla chudszych.
Nie, dla chudszych może.
No.
Może dla chudszych.
Hej mała, chcesz przyjechać się moim koniem? Zobacz, jaki złoty.
Ej, bez kitu to jest jakaś stara wioska stara czy coś.
No tak to wygląda ogólnie.
Zobacz tutaj ten, ładnie to wygląda w ogóle wszystko. Podoba mnie się. Tu można zjeść jakieś lokalne jedzonko, może sobie coś zjemy tutaj.
Możemy, no.
Zobaczymy, co tu jest, jak jest coś poza rybą, to jemy to. Ryba, ale są jakieś kiełbaski stare. Ej, pysznie to wygląda. Smakujemy?
Możemy.
Tu nie ma w ogóle cennika za to. Trzeba się jakoś dogadać. A oni tylko po swojemu. <laughs> Damy radę.
Parówczan.
Tak, są jakieś kiełbaski chyba.
Nie, wygląda jak zwykła parówka, stary.
Nie smakuje jak zwykła parówka.
Ona jest doprawiona.
To jest kiełbaska, która jest doprawiona jakimś miodem.
Jest tu też coś lekko spicy.
Czy dobre to jest? Jest miodowo ostre.
Smakuje ci to?
Mhm, fajne smaki.
Nie, to moje nie.
Okej, to moje tak.
Parówka pocięta, żeby wyszła ośmiorniczka, zanurzona w jakimś sosie po prostu.
I to jest bardzo dobry, szybki przysmak. Czuć, że to mięso, to jest wieprzowina chyba.
Możliwe, no.
Czuć, że ona jest dobra, w sensie dobrej jakości.
Nie, to właśnie ja uważam inaczej.
Ja uważam, że to jest dobrej jakości kiełbasa.
Ja uważam, że to jest słabej jakości mięso.
Bardzo dobre.
Mega słabe.
8 na 10.
3 na 10. Ja do tego nie byłem przekonany na początku, ale teraz jak to patrzę, to to mogą być moje smaki.
To jest, widzowie, boczek nadziewany chyba szczypiorkiem albo jakimś tym wodorostem. Na surowo to wyglądało jak boczek.
To jest fajne.
To jest niedobre.
Jednak nie. Boczek jest dobry, środek jest do dupy.
Środek jest tragiczny właśnie, no. Co to jest w środku? To nie jest wodorost, ale to nie jest też szczypiorek.
To jest z liście z selera jakby.
Jakieś liście, no.
Mhm, z drzewa.
Niestety nie mieli opisane co to, a też ciężko było się zapytać co to.
Boczek dobry, sos dobry, środek pomyłka.
Kiełba lepsza.
Kiełba lepsza, zgadzam się z tobą.
To jaką cenę temu dajesz?
2.
Ja też. Dobra, idziemy zobaczyć wodospad. Słyszysz te dźwięki? To nasze wodospady.
Czemu to się nazywa wodospady?
No bo woda spada.
Ale tu jest wodo.
No bo jest kilka wodospadów.
Czyli jak mówię, że chcę iść do wody, to mówię, że a jest dużo wodów, to mówię, że idę do wodo? To powinny być wody spady.
A co jest zdrobnieniem wody?
Wódka!
<laughs> Doszliśmy totalnie do niczego.
<laughs>
Chodźmy zobaczyć. A, bo to tam trzeba iść. Tam, za murem, chodź. O, tu już widać.
Tu już widać. O kurczę, ale jak blisko w ogóle tego jesteśmy.
No właśnie, to jest najfajniejsze. Byliśmy na wielu wodospadach, nawet wspólnie byliśmy na Cyprze i to było tak fest daleko.
Na Cyprze?
Byliśmy na Cyprze razem. Nie na Cyprze, tylko w Chorwacji, sorry.
W Chorwacji!
I to było tak, wiesz, daleko, nie?
Tak, a tutaj stoimy nad tym wodospadem jakby i od razu przy jego ujściu.
I widzimy go z bliska.
Tak.
I to jest fajne tutaj.
7 zł jak zajmiesz. 8,50.
8,50 lecisz.
Moim marzeniem zawsze było mieć wodospad w domu. Ja nawet w tym mieszkaniu, które teraz mamy, jeszcze mamy, już teoretycznie sprzedaliśmy, miałem w planach zrobić przy wejściu wodospad. Tylko niestety projekt tego zajmował za dużo mieszkania. I teraz znowuż w kolejnym domu, który wykańczamy, znowuż mamy mało przestrzeni i nie było gdzie tego zrobić, ale w następnym mieszkaniu zrobię wodospad. Znaczy w następnym domu najprawdopodobniej, już nigdy nie mieszkaniu. Woda mnie uspokaja, lubię, mógłbym słuchać cały dzień. Dlatego siedzę tyle na kiblu, stary, bo ja spuszczam wodę i słucham. Wyobrażasz sobie, że to wodospad w moim domu. Przyjechaliśmy z powrotem pod ten drapacz chmur i przy okazji zrobiło się ciemno i zobaczcie, jak tu jest ładnie.
Tu wszędzie są światła, stary, patrz, co tu się dzieje.
No, ślicznie fest.
Jak to wygląda.
Z tej strony jest biało jeszcze.
Masakra, zajebiste.
Ty, i tu jest tunel normalnie. Przyjechaliśmy tutaj i zaraz poszukamy jakiejś restauracji i pójdziemy sobie porządnie zjeść, bo wiecie, to co jedliśmy tak naprawdę były przekąski. Stary, to jest z kwiatów wszystko.
Tak.
A ładnie. Także szukamy jakiejś restauracji, idziemy sobie zjeść, zapełnić brzuszki.
Trzeba zapełnić brzuszki może jakimś regionalnym jedzeniem, zobaczymy.
Ja bym, może nie regionalne, ja bym indyjskie posmakował, jesteśmy blisko Indii.
No.
Nie wiadomo, czy będzie okazja.
Myślisz, że to jest tak powiązane?
Myślę, że to może być powiązane. W sensie myślę, że będzie dobra tu kuchnia indyjska.
No dobra. Dobra, lećmy w takim razie sprawdzić, szukamy czegoś.
Mayur Indian Kitchen. Pachnie ładnie.
Pachnie dobrze.
Wygląda też dobrze.
Jestem głodny.
Idziemy. Hello. Ty no, kawał jedzenia.
Wygląda solidnie, strasznie. Co próbujemy najpierw?
Próbuj chlebek z sosikiem.
Podobne do panera u nas, ale ostrzejsze dużo. Jest ostre, ale fajne, takie przyjemne dla nas.
No my znaleźliśmy niedaleko nas, trzeba trochę podjechać autem, restaurację indyjską, którą prowadzi pan z Indii. I faktycznie jest podobne w smaku.
Podobne.
Jest mega podobne w smaku, no.
Bardzo podobne. Ale co dobrze świadczy o naszej restauracji w Polsce.
To... Dokładnie tak. Albo średnio o tej i o tamtej.
A, to też jest opcja.
Nie, ale bardzo dobra. Jakby jadłem w kilku dobrych indyjskich i jest pyszne to. Ja już czuję. Chcę jeszcze mięsko zjeść, bo mięsko jest istotne. No, jest bardzo... Trochę ostrzejsze niż u nas.
Bo mówiłem, że jest ostrzejsze.
No, jest ostrzejsze faktycznie niż u nas, ale jest bardzo dobre. Sam lokal w sobie swoją drogą jest bardzo klimatyczny, bardzo fajny, bardzo ładny.
To prawda.
Spoko, dobre jedzenie.
O!
Tylko tam nie wejdziemy. Ale przyjechaliśmy to zobaczyć, bo byłem ciekaw, jak to wygląda. W Chinach jedna z najpopularniejszych religii to religia taoistyczna. To jest właśnie świątynia taoistyczna. Stąd pochodzi m.in. yin-yang. Oni praktykują właśnie jakby yin-yang i tak dalej.
Okej.
I te świątynie widziałem, że są bardzo ładne.
Wygląda to mega fajnie. Te smoki w ogóle.
Wygląda bardzo ładnie.
Zobacz, że mają te wąsy czy coś takiego i one nadal są.
Tak.
Jaki to jest drobny szczegół, jaki detal, a to jest.
I zobacz, jaki tu jest klimat przed w ogóle, nie?
Tak, fajnie.
Nagle żółte światła i tak dalej.
Tak, wygląda to super. Całe te wejście też ogólnie, brama. Ten mur tutaj nawet, niby cegła, ale jak jest wykończona dodatkowo.
No.
Krzaki, wszystko. Klimat, tu jak jesteś przed, od razu jest taki, no kurczę, fajny.
Fajny. No, podoba mi się to ich podejście z tymi detalami, nie? Do tego wszystkiego.
No, wygląda to, stary, bardzo fajnie.
No wiesz, no u nas kościół, no jest ładny, nie? Bywa ładniejszy, bywa brzydszy, ale nie ma takiego szczegółu.
I spójrz, że jak staniesz tu, to jest w 100% symetryczne.
Symetria. Tak, ale zauważ, że wiele budynków tu jest symetrycznych.
Tak.
Nawet ten wieżowiec, na którym byliśmy.
Tak, to jest symetryczne. To jest przedniesz na pół, kopiujesz i w drugą stronę to samo. Zajebiste.
Fajnie to wygląda. Bo tam, gdzie byliśmy w Korei, to był buddyzm. Tam jakby religia buddyjska była. A to jest ten. One są podobne chyba stosunkowo do siebie. Nie wiem, aż tak się nie znam. Ale wydaje mi się, że są jakby pokrewne, nie?
Okej.
Możecie dać coś w komentarzu, jak się znacie. Dopiero poznaję to wszystko, zaczynam sobie czytać stopniowo o tym wszystkim. Ale ładnie to wygląda, to tak chciałem jeszcze zobaczyć.
Wygląda to mega fajnie, serio.
No ładnie.
Stary, jak to wygląda. Ja sobie tego fotę cykam.
O. Jest już ciemno, więc pora zakończyć naszą przygodę na Tajwanie. Dotarliśmy do naszego noclegu w dniu dzisiejszym, czyli do lotniska.
Tak, nie mamy dzisiaj gdzie spać. Z jakiego powodu może powiesz? Wytłumacz się.
Ja powiem najpierw tak. Hotele na Tajwanie są gigatanie. Pięciogwiazdkowe hotele z basenami, ze swim upami, 400 zł.
I rozumiecie, że mogliśmy to mieć, ale...
Mamy lot o 1:30.
<laughs> Czajcie, że tam, gdzie mogliśmy mieć najfajniejszy hotel, mogliśmy pójść na basen, nie wiem, wszystko zrobić. No a Paweł sobie powiedział, o, ale fajny lot o 1:30.
No bo do następnego kraju lecimy aż 5 godzin, ponad 5 godzin. I jakbyśmy wylecili o 8, 9, to byśmy byli tam po południu, co by nie miało sensu. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jest taka, że ten lot był najtańszy.
Nienawidzę cię, odcinku.
No, więc tak, jeżeli chcecie dowiedzieć się, jaki to będzie lot, to subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa!
Na razie...
Pa, pa, jeszcze dwa kraje przed nami, dwa filmy.
Jesteśmy w gazie, nie mamy siły już, kurde, na nic, ja chcę jeść.
No, nie spaliśmy, widzę, prawie w ogóle wczoraj, a dzisiaj jeszcze śpimy tylko w samolocie. Nie, a to nasza kolacja.
<laughs> Bo tu nie ma nic innego.
Bez kitu, lotnisko w Tajwanie jest tragiczne. Tajwan spoko, a lotnisko tragedia. Nie.
Nie wiem.